Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Takie hasło przyświecało tegorocznej edycji Festiwalu Twórczości Chrześcijańskiej Gloria Dei. 25 października w kościele pod wezwaniem Świętego Pawła w Nowym Bytomiu odbyła się gala finałowa 20. edycji konkursu, którego celem jest propagowanie wartości chrześcijańskich i promowanie młodych talentów w dziedzinie muzycznej, plastycznej i literackiej. W jubileuszowej edycji festiwalu udział wzięło blisko 200 uczestników, co niezwykle cieszy organizatorów i pokazuje, że w ciągu tych wszystkich edycji festiwal nie stracił na wartości.
Rozrasta się z różnym powodzeniem w różnych kategoriach. Tak jak powiedziałem, mamy kategorię literacką, muzyczną i plastyczną. Najbardziej się rozwija w dziedzinie plastycznej. Tych prac coraz to więcej z roku na rok przybywa i to nas też bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o muzyczną, to jest taki przedział już sprawdzony, gdzieś koło 20, od 17, 18 do 20 zespołów, które się zgłasza do wstępnych eliminacji, prawda? A później dopiero jest konkurs na scenie w Domu Kultury, no i finał dzisiejszy z tym, gdzie dzisiaj się spotykamy.
A proszę nam powiedzieć, jakie cele, jaka idea przyświecała te wiele, wiele lat temu organizatorom, pomysłodawcom festiwalu i czy te cele, które sobie przy tej pierwszej edycji założyliście do dziś, udało się w jakiś sposób zrealizować?
Celem, jaki był na początku całkiem festiwalu, było to, że tworzyć i promować twórczość chrześcijańską, zwłaszcza w czasie, gdzie padały w okolicznych miastach, jak Festiwal Gaudefest, Festiwal Cantate Deo. Stąd myśmy wzięli taki pomysł, żeby tą chrześcijańską kulturę tworzyć i pokazywać w Rudzie Śląskiej.
I to się udało?
Udało się, jak widzimy, przez 20 lat. Wiele osób jest w to zaangażowanych, z czego się bardzo serdecznie cieszymy i również zapraszamy innych jeszcze do współpracy i do udziału w tym festiwalu.
Podczas gali finałowej Festiwalu Twórczości Chrześcijańskiej Gloria Dei poznaliśmy laureatów w trzech kategoriach: muzyczno-wokalnej, literackiej oraz plastycznej. Nagrodzono i wyróżniono wielu młodszych i starszych uczestników. Laureaci w kategorii muzyczno-wokalnej prezentowali licznie zgromadzonej w świątyni publiczności zwycięskie utwory, a prace plastyczne nagrodzonych można było podziwiać na specjalnie zaaranżowanej wystawie. Poziom tegorocznego konkursu w poszczególnych kategoriach był bardzo wyrównany, przez co jurorzy oceniający festiwalowe prezentacje mieli sporo problemów z wyłonieniem tych najlepszych.
Muszę powiedzieć, że poziom był bardzo wysoki i rzeczywiście jury miało tutaj twardy orzech do zgryzienia, dlatego że braliśmy pod uwagę tutaj różne aspekty też przygotowania, czy to był autorski utwór, czy nie, jakie wykonanie, także na pewno zadanie nie było łatwe.
A czy możemy mówić o tym, że wśród dzieci, młodzieży, także osób starszych, ta tematyka chrześcijańska, twórczość chrześcijańska jest coraz bardziej popularna?
Myślę, że na pewno nie zanika. Czy jest bardziej popularna, trudno mi powiedzieć w tym momencie. Natomiast to, że festiwal się cieszy tak dużym zainteresowaniem, to myślę już świadczy samo o sobie, że dzieci są chętne i bardzo czekają już nawet na ten festiwal i przygotowują się już wcześniej, aby wystąpić.
Festiwal Twórczości Chrześcijańskiej Gloria Dei na stałe wpisał się już w kalendarz kulturalnych wydarzeń w Rudzie Śląskiej i jest swoistą wizytówką miasta. Na przestrzeni 20 edycji brały w nim udział setki uczestników, nie tylko z Rudy Śląskiej, ale również miast ościennych.
To jest jedna z najważniejszych imprez kulturalnych odbywających się na terenie Rudy Śląskiej. Niesamowite jest to, że w czasach, kiedy dominuje telewizor, kiedy dominują telefony komórkowe, są ludzie, którzy spotykają się po to, by śpiewać, by razem spędzać swój wolny czas. I to widać na przykładzie tegoż festiwalu, który po 20 latach ma się świetnie. Widać wyraźnie, że formuła tej imprezy się nie wyczerpała i to jest niesamowite dla nas. Bardzo nas to cieszy, jesteśmy z tego niesamowicie zadowoleni.
Wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym podczas 20. edycji Festiwalu Twórczości Chrześcijańskiej Gloria Dei serdecznie gratulujemy, a organizatorom życzymy wytrwałości w kontynuowaniu tego dzieła.